W mojej ocenie, aby działać skutecznie, trzeba nabrać odporności. Niektórzy nazywają to twardą skórą, niektórzy nazywają to twardą dupą. Chodzi o to, żeby jak ktoś cię atakuje, żeby to się od ciebie odbiło. No i podzieliłem sobie tą odporność na dwie części. Jedna to jest taka fizyczna odporność, że nie marzniesz, nie chorujesz, a druga taka część mentalna, psychologiczna, czyli co zrobić, żeby tutaj ci w bani nie poświrowało na skutek tego, co słyszysz na swój temat, na temat swoich produktów, swojej firmy, tak jak wyglądasz, swojej matki, swoich dzieci, dziadków, whatever, żeby sobie z tym poradzić. Mi najmocniej w tej części psychologiczno-mentalnej pomagają trzy rzeczy. Pierwsza to bardzo banalna, usłyszałem ją na studiach i od czasów studiów ją prowadzę. Jest to lista własnych sukcesów, że w momencie, gdy ktoś próbuje obniżyć twoją wartość, no bo to jest celem takiej osoby, to wyciągasz sobie zeszyt, notatnik, w którym są napisane, niepomyślane, napisane twoje sukcesy. To jest taką tarczą ochronną przed tym, co teraz się dzieje. Gdybym ja nie miał takiej tarczy ochronnej w postaci listy moich sukcesów, to bym się nie podniósł z upadku biznesowego, który miałem już ponad 10 lat temu. To bym się nie podniósł, bym powiedział, no tak, mają rację, jestem chujowy. Nie byłbym w stanie w ogóle z tego wyjść, bo bym uwierzył im w to, co próbują mi wtłoczyć, a jednocześnie słyszałem to, ale miałem twarde argumenty, twarde fakty pokazujące, że hej, ale przecież ja do tej pory zrobiłem to, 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 to i to. I ta lista sukcesów jest budowana na początku z takich błahostek, ale robisz, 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 nagle okazuje się, że to są duże rzeczy. Podam wam przykład. Dzisiaj miałem spotkanie na morsowaniu z szóstką, siódemką nieznanych mi ludzi. Zapostowałem na Instagramie, hej, chcecie, wpadnijcie. W środku dnia, na wydupiach pod Poznaniem i przyszło 5, 6, 7 obcych osób, których w ogóle nie znałem, żeby razem pomorsować. To jest mega sukces. Ktoś powie, no tak, tylko 7 osób. No dobra, ale postujesz na Instagramie, na storysie i obce osoby chcą z tobą przyjść czas i zaufać ci, żeby wejść do lodowatej wody i większość z nich była po raz pierwszy dzisiaj w lodowatej wodzie. I tak samo to działa na sali konferencyjnej, gdzie jest 2000 osób, czy 3000 osób, albo na webinarach, gdzie jest kilkaset osób. Druga rzecz to monitorowanie swoich sukcesów w mikroperspektywie. Czyli dla mnie bardzo ważne monitorowanie jest moich sukcesów w osmpower jako szef sprzedaży marketingu. I ja tego nie mierzę w kategoriach miesięcy, czy kwartałów, czy półroczy, tylko w ramach doby. I monitorowanie mikrosukcesów polega na tym, że na przykład patrzę, czy dzisiaj była transakcja, czy była jedna transakcja na godzinę, czy jedna na 15 minut, czy jedna na 3 minuty i tak dalej. I patrzę, co ja mogę zrobić, żeby być bardziej efektywnym w tym temacie. Czyli patrzę, skąd to zamówienie się wzięło, z jakiego artykułu, miejsca, aktywności. I mając takie bardzo mocne podłączenie do takiego ekosystemu, takie moje macki, witki, jakby ja wiem i czuję, skąd przychodzą zamówienia. Wrzucam wideo na YouTube'a, a okej, dobra, wpada fala zamówień, jest pyk na, pyk na wykresie. Też to oczywiście mierzymy Analyticsem, ale jak robisz to własnymi rękoma, to czujesz, która aktywność jest dobra, rozumiana jako skuteczna.
I to jest największa przewaga. I monitorować sobie można takie mikrosukcesy. Jeżeli chcesz wejść do wody po raz pierwszy, zimnej, no to najpierw pierwszym krokiem będzie spędzenie minuty stopy moczone w wodzie w domu. Później zimny prysznic po ciepłym prysznicu. Później pójście nad jezioro. Później wejście po kolana. I później już wchodzisz po szyję. I zrobione. A nie, że jestem beznadziejny, bo nie wlazłem, bo się boję, ale testowanie mikroetapów, nagradzanie się za to w postaci zauważania, że to jest mikrosukces. Mi to bardzo pomaga. I trzecia rzecz z tego podpunktu to akcja, czyli działanie. Ale znowu dwie rzeczy. Wzmacnianie i eliminowanie. Widzę ogromnie dużo ludzi, którzy robią nieefektywne, czyli nieskuteczne działania, ich nie eliminują, dalej to robią, a jednocześnie mają jakieś sukcesy, czyli na przykład jakiś mechanizm, który generuje im sprzedaż i tego nie wzmacniają, bo szukają nowych sposobów na coś tam. W momencie, gdy już odnajdziesz sposób czy sposoby na to, jak skutecznie swój biznes rozwijać, no to już masz odpowiedź i teraz to, co musisz zrobić, to wzmocnić to. A mnóstwo osób chce to zostawić, szukać nowych pomysłów na marketing, sprzedaż. Przykład. Jedna z grup facebookowych generuje mi bardzo dużo sprzedaży. I ja nie szukam innego sposobu na marketing, bo ta grupa działa. Jeżeli ona się wysyci, skończy, to idę w inne miejsce. Ale dopóki to działa, to kondensuję moją uwagę na tym miejscu. A to, co nie działa, tnę od razu. Podam Wam przykład. Kolejny. Teraz dużo osób mówi o morsowaniu. Te wszystkie memy, które latają po internecie, wysyłane przez morsy i nie morsy, powodują, że robi się dużo szumu wokół morsowania i jednym z głównych memów jest mem wypuszczony przez Aż Dziennik, taki portal o fake newsach, który ma ogromne zasięgi. Pomyślałem sobie, hej, skoro tam jest ruch, tam jest uwaga, no to idźmy do nich i zaproponujmy im, hej, słuchajcie, może mogę u was kupić reklamę tej książki, skoro wszyscy gadają u was o morsowaniu. Mówią, spoko. Już pracujemy nad tym, jak tą reklamę, która będzie w postaci artykułów kontentowych tam u nich publikowana, przełożyć na to, żeby tutaj przeszło milion ludzi i kupiło tę książkę. Na przykład, nie? Taki crazy pomysł. I to wszystko, co wam mówię, jest z sobą powiązane. I to była ta część taka psychologiczna, mentalna. I lecimy do tej części w sumie trzeciej, czyli tej odporności fizycznej. Będziemy mówić o morsowaniu. Słyszeliście o morsowaniu kiedyś? Dla mnie bardzo ważne jest to, żeby mieć siłę, energię na to, aby iść do przodu. Ostatni rok był mega wyjątkowy i jest to w ogóle ciekawe, bo w czasach pandemii, czyli czasach choroby i zarazy, my mamy najlepszą kondycję w życiu. Mamy największe wyniki finansowe, mamy najwięcej czasu spędzonego razem z rodziną. A wydawałoby się, że ale przecież czas pandemii, koniec świata. A jest odwrotnie. Czego jest u mnie więcej teraz? Szczególnie w tym ostatnim roku. A czego jest jeszcze więcej w tym roku? A czego będzie jeszcze więcej? Takiego zagłębienia się w duchowość i fizyczność jednocześnie. Bo co powoduje, że mam tak dużo energii? Nawet dzisiaj z Kanią o tym rozmawiałem. Na pierwszym miejscu jest morsowanie, bo najłatwiej jest to wytłumaczyć. Morsowanie polega na tym, że jest to ekspozycja ciała na zimno.
Ono może być w postaci wejścia do wody, to może być siedzenie w lodzie, to może być siedzenie w zimnej wannie, to może być siedzenie w zamrażarce, to może być spacer bez koszulki na śnieżkę w środku zimy. To jest morsowanie. To jest celem morsowania. Tak, bo skondensuję wam mega na maksa, żeby to było raz na zawsze załatwione. Celem morsowania jest pobudzenie organizmu do aktywności, które są u niego wyłączone poprzez to, że jesteśmy normalnie żyjący w komforcie, mega ubrani, w ciepłych samochodach, ciepłych domach. Wiele osób mówi, że chodzi o pierwotne instynkty, że kiedyś trzeba było sobie poradzić, mając sobie nic, przetrwać zimę, upolować niedźwiedzia i tak dalej, i tak dalej. Cała zabawa z zimnem polega na tym, że ono jest absolutnie bezwzględne, że wchodząc do zimnej wody, która ma tam 2-3 stopnie, atakuje was zimno z całej strony, z każdej strony i teraz od ciebie zależy, czy umysłem i oddechem będziesz w stanie uspokoić swoje reakcje, które na początku są reakcją chyba umrę. <gasps> Umrę. A ty wchodzisz do wody i sobie myślisz o tym, dużo upraszczam, skracasz dech, wydłużasz wydech i jesteś w stanie wytrzymać skubańców w wodzie. Minutę, 2, 3, 5. Dzisiaj moi towarzysze wytrzymali w wodzie 3, 4, 5 minuty. No, pewnie około 4-5 minut. Po wyjściu z wody jest ci cieplej niż przed wejściem do wody. Masz suchą skórę, bo tam nie ma jak się kropelka wody zatrzymać, bo ona odparowuje szybko, tak jesteś rozgrzany. I zamiast się szybko ubierać, uciekać do domu, to jeszcze rzucaliśmy się śnieżkami. A dzisiaj było zimno. I to jest morsowanie, hartowanie. Drugi element to oddechy. To jest rzecz znacznie mniej znana. I to mówimy o książce Wima Hofa. O co chodzi z oddechami Wima Hofa. Wim Hof to jest taki gość, który ma lat tam 60, pobił wiele rekordów, ale stworzył, opracował, nazwał metodę, która łączy w sobie oddechy, ekspozycję na zimno, czyli morsowanie i medytację. Metoda oddechowa Wima Hofa polega na tym, żeby zrobić hiperwentylację, czyli żeby twoja krew miała znacznie więcej tlenu, czyli energii, poprzez zwiększenie dwutlenku węgla, które masz w płucach. I to chodzi o taką metodę, gdzie bierzesz 30-40 mocnych wdechów, wydechów, później zatrzymujesz się na minutę, czyli w twoich płucach nie ma tlenu, wytwarza się CO2, który zwiększa przyswajanie tlenu, który krąży w twojej krwi, ale nie jest przyswojony przez krew. I po takich trzech rundach to jest jak taki legalny high. Nazywa to Wim Hof Legal Cocaine. I coś w tym jest. Ilość energii, którą ja mam, to jest w ogóle niewiarygodne. A wydawało mi się, że jak ma się dziecko, to trzeba mieć mniej energii, bo się nie wysypiasz i tak dalej. Ale jest odwrotnie, trzeba mieć jeszcze więcej energii. Więc ja szukam sobie takich rzeczy, które pozwalają mi szybko się zregenerować, spotkać nowe, dodać mi więcej zasobów energetycznych, ale nie w postaci nielegalnych dragów, bo to działa na krótko podobno, nie wiem, nie stosowałem, ale takiego szybkiego przywołania się do znowu energii osiągacza, hustlera, kogoś, kto kieruje tym całym procesem. Bo masz tu sesję oddechową, to resetujesz swoje ustawienia fabryczne na poziomie fizjologii, ale też mentalne, bo się zatrzymujesz.
To jest czad. I czwarty element to medytacja, która ona się dzieje również podczas bycia w wodzie. Ona się dzieje po wyjściu z wody, ona się dzieje podczas metod oddechowych. Ta metoda podstawowa to jest 11-12 minut. Siadasz sobie w domu na dywanie, ja to robiłem tutaj w pokoju dzisiaj. Rano, wieczorem, kiedy masz czas. I to powoduje takie dopalenie, taki boost energii i wy to widzicie, no bo ilość rzeczy, którą my robimy w internecie, jest kosmiczna. Jest kosmiczna dlatego, że mamy energię i zasoby, żeby to realizować. I wszystko, co wam mówiłem dzisiaj, wszystko z tej kartki moja 4, wszystko jest skondensowaną definicją bycia skutecznym i odpornym. Bardzo dużo daje mi w tym temacie książka Felixa Dennisa Jak zdobyć bogactwo. Bardzo dużo daje mi w tym temacie książka Tima Grovera Nieustępliwy. Wima Hofa już znacie, kochacie. A moje lekcje jeszcze bardziej pogłębione zawarłem w książce Biznes ci ucieka. A jeszcze o jednej książce. Jest taka książka Bartosz Sobotka Kompetencje jutra. Pomagaliśmy w jej wydaniu. I ta książka pokazuje, co będzie ważne jutro, pojutrze, za miesiąc, za rok pod kątem Twoich kompetencji. Widziałem kiedyś taką prezentację o zawodach przyszłości i uważam, że ta książka jest lepsza od tego wykładu, bo ten wykład mówił o zawodach przyszłości, podając 5 głównych zawodów. W mojej ocenie i też autora, Bartka, to znacznie istotniejsze są kompetencje, które zdobywamy, posiadamy, aniżeli zawód, który będziemy wykonywali, bo kompetencje mogą być zmienne. Więc też Was zachęcam do tej książki Kompetencje jutra. Można ją kupić tylko wyłącznie w osmpower. A jeszcze do tej książce nie mówiłem, bo jest świeżutka i się dzisiaj z tym skapnąłem, że taki sztos, a Wam o tym nie mówiłem, więc macie taką rekomendację.